Czy wiesz, że istnieje jedna substancja, obecna w codziennym życiu milionów ludzi, która niepostrzeżenie niszczy mózg przez lata, zanim pojawią się pierwsze problemy z pamięcią, koncentracją czy rozumieniem prostych informacji? I że ta sama substancja jest dziś coraz częściej łączona przez neurologów z gwałtownym wzrostem przypadków demencji i choroby Alzheimera u osób po sześćdziesiątym roku życia. To nie dzieje się nagle, to nie boli, nie wysyła ostrych sygnałów ostrzegawczych. Działa powoli, cicho i systematycznie, dzień po dniu, posiłek po posiłku, aż mózg zaczyna tracić swoją zdolność do myślenia, zapamiętywania i rozpoznawania tego, co kiedyś było oczywiste. Przez ponad dwadzieścia lat obserwowałem ten sam schemat. Ludzi, którzy przychodzą z pozornie niewinnymi objawami, zapominaniem słów, gubieniem wątku rozmowy, uczuciem mentalnej mgły, zmęczeniem umysłowym bez wyraźnej przyczyny. I niemal zawsze słyszę to samo usprawiedliwienie. To chyba normalne w moim wieku. Ale prawda jest inna. Starzenie się nie oznacza utraty tożsamości, wspomnień ani sprawności umysłowej. To, co dziś nazywamy naturalnym procesem, bardzo często jest efektem długotrwałego niszczenia mózgu przez czynniki, które sami wpuszczamy do swojego organizmu. W dzisiejszym świecie największym zagrożeniem dla mózgu nie jest genetyka, lecz styl życia. Szczególnie jeden element, który lekarze coraz częściej nazywają trucizną numer jeden dla neuronów. Substancja, która zaburza pracę insuliny w mózgu, prowadzi do przewlekłego stanu zapalnego i sprawia, że komórki nerwowe dosłownie głodują, mimo że organizm ma nadmiar energii. To właśnie ten mechanizm stoi u podstaw tak zwanej cukrzycy typu trzeciego, coraz częściej łączonej z Alzheimerem. Witamy w Zdrowie Przycie, miejscu, w którym mówimy prostym, uczciwym językiem o tym, co naprawdę wpływa na Twoją pamięć, zdrowie mózgu i jakość życia. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał Zdrowie Przycie i napisz w komentarzu, czy ten temat również Cię niepokoi. Dzięki temu możemy tworzyć treści, które realnie chronią zdrowie Twoje i Twoich bliskich. Przez wiele dziesięcioleci choroba Alzheimera była postrzegana jako coś nieuniknionego, niemal naturalnego, jakby była wpisana w sam proces starzenia się człowieka. Wielu ludzi wciąż wierzy, że utrata pamięci, dezorientacja czy problemy z logicznym myśleniem są po prostu ceną, jaką płacimy za długie życie. Jednak z perspektywy neurologii i współczesnej wiedzy medycznej to uproszczenie jest nie tylko błędne, ale również niebezpieczne, ponieważ usypia czujność i odbiera ludziom poczucie sprawczości.
Alzheimer nie pojawia się nagle i nie jest naturalnym etapem starości. Jest procesem chorobowym, który rozwija się powoli, często przez dwadzieścia lub trzydzieści lat, zanim zostanie zauważony. Pierwsze zmiany zachodzą głęboko w mózgu, na poziomie komórek nerwowych, długo zanim pojawią się jakiekolwiek objawy widoczne z zewnątrz. Neurony zaczynają tracić zdolność do efektywnej komunikacji między sobą, połączenia synaptyczne słabną, a mózg potrzebuje coraz więcej wysiłku, by wykonać czynności, które wcześniej były automatyczne. To dlatego wiele osób na długo przed diagnozą odczuwa subtelne, trudne do nazwania zmiany, problemy z koncentracją, wolniejsze przetwarzanie informacji, uczucie zamglenia umysłu czy trudność w przypominaniu sobie prostych słów. Te sygnały są często ignorowane lub tłumaczone stresem, zmęczeniem albo wiekiem, choć w rzeczywistości są pierwszymi ostrzeżeniami, że mózg przestaje funkcjonować w sposób optymalny. Aby zrozumieć, dlaczego Alzheimer nie jest chorobą starości, musimy najpierw zrozumieć, jak ogromne potrzeby energetyczne ma ludzki mózg. Choć stanowi on zaledwie niewielki procent masy ciała, zużywa nawet jedną czwartą całej energii organizmu. Każda myśl, każde wspomnienie, każda decyzja wymaga precyzyjnie dostarczonego paliwa. Tym paliwem jest glukoza, a kluczową rolę w jej wykorzystaniu odgrywa insulina. Problem zaczyna się w momencie, gdy mózg traci wrażliwość na insulinę i przestaje efektywnie korzystać z dostępnej energii. Wtedy, mimo że we krwi może krążyć nadmiar cukru, komórki nerwowe dosłownie głodują. Coraz więcej obserwacji klinicznych pokazuje, że u wielu osób z chorobą Alzheimera dochodzi do zjawiska bardzo podobnego do cukrzycy, ale zlokalizowanego w mózgu. To właśnie dlatego specjaliści coraz częściej mówią o tak zwanej cukrzycy typu trzeciego. W tym stanie neurony stają się oporne na insulinę, co prowadzi do przewlekłego stanu zapalnego, stresu oksydacyjnego i stopniowego obumierania komórek nerwowych. Ten proces nie jest gwałtowny, jest cichy, systematyczny i przez długi czas niemal niewidoczny, ale jego skutki są głębokie i trudne do odwrócenia. Warto w tym miejscu jasno powiedzieć, ten mechanizm nie dotyczy wyłącznie osób w bardzo podeszłym wieku, ani tych, u których zdiagnozowano cukrzycę. Dotyczy milionów ludzi, którzy przez lata prowadzą styl życia sprzyjający zaburzeniom metabolicznym. Dieta bogata w cukier i przetworzone węglowodany, brak regularnego ruchu, przewlekły stres, niedobór snu oraz częste sięganie po alkohol stopniowo przeciążają układ nerwowy. Mózg, podobnie jak mięśnie czy serce, reaguje na te czynniki, choć robi to w sposób znacznie mniej oczywisty.
Jednym z największych mitów związanych z Alzheimerem jest przekonanie, że skoro ktoś nie ma choroby, to jego mózg jest bezpieczny. Tymczasem zmiany prowadzące do demencji zaczynają się na długo przed tym, zanim jakiekolwiek badanie czy test pokaże nieprawidłowości. To właśnie dlatego tak wiele osób jest zaskoczonych diagnozą. Wcześniej funkcjonowali normalnie, prowadzili dom, rozwiązywali problemy, rozmawiali z bliskimi. Ale w tle przez lata mózg stopniowo tracił swoją rezerwę energetyczną i zdolność regeneracji. Alzheimer nie jest więc chorobą nagłą ani nieprzewidywalną. Jest konsekwencją długotrwałych procesów, które mają swoje źródło w codziennych wyborach. W tym sensie nie jest on wyrokiem losu, lecz efektem kumulacji czynników, które działają powoli, ale nieubłaganie. Każdy dzień, w którym mózg jest niedożywiony energetycznie, każdy okres przewlekłego stanu zapalnego i każda noc bez odpowiedniego snu dokładają kolejną cegłę do tego procesu. Zrozumienie tego faktu jest kluczowe, ponieważ zmienia całkowicie perspektywę. Jeśli Alzheimer nie jest naturalnym elementem starzenia się, to znaczy, że w wielu przypadkach można mu zapobiegać albo przynajmniej znacząco spowolnić jego rozwój. Ale aby to zrobić, trzeba najpierw zobaczyć prawdziwe przyczyny problemu i przestać wierzyć w wygodne uproszczenia. W kolejnej części pokażę dokładnie, jakie czynniki stylu życia najbardziej przyczyniają się do niszczenia mózgu oraz dlaczego jedna konkretna substancja odgrywa w tym procesie kluczową rolę. Kiedy rozmawiam z osobami po sześćdziesiątym roku życia o zdrowiu mózgu, niemal zawsze pojawia się to samo pytanie. Ale co tak naprawdę niszczy pamięć, skoro nie mam jeszcze Alzheimera? To bardzo ważne pytanie, bo pokazuje, jak bardzo skupiamy się na diagnozie, a jak mało na procesie, który do niej prowadzi. Choroba Alzheimera nie jest skutkiem jednego błędu, ani jednego złego roku życia. Jest rezultatem długotrwałego oddziaływania kilku czynników, które działają równocześnie, wzmacniają się nawzajem i stopniowo osłabiają zdolność mózgu do regeneracji. Najgroźniejsze w tym wszystkim jest to, że większość z tych czynników jest dziś uznawana za normalną część życia. Pierwszym i najważniejszym z nich jest sposób odżywiania, a dokładniej nadmierne spożycie cukru i białej mąki. Przez lata uczono nas, że mózg potrzebuje cukru, więc słodkie śniadanie, bułka, płatki czy deser wydają się czymś zupełnie nieszkodliwym. Problem polega na tym, że przewlekły nadmiar glukozy prowadzi do ciągłego wyrzutu insuliny, a z czasem do insulinooporności, także w mózgu. Gdy neurony przestają reagować na insulinę, nie potrafią skutecznie pobierać energii, co uruchamia stan zapalny i przyspiesza procesy neurodegeneracyjne.
To właśnie ten mechanizm leży u podstaw koncepcji cukrzycy typu trzeciego, o której coraz częściej mówi się w neurologii. Drugim czynnikiem jest brak ruchu. Mózg nie jest odizolowanym organem. Jego zdrowie zależy od krążenia, dotlenienia i metabolizmu całego ciała. Regularna aktywność fizyczna poprawia przepływ krwi przez mózg, wspiera tworzenie nowych połączeń nerwowych i zwiększa wrażliwość komórek na insulinę. Kiedy jednak przez lata prowadzimy siedzący tryb życia, mózg stopniowo traci tę ochronę. Co gorsza, brak ruchu często idzie w parze z innymi czynnikami ryzyka, takimi jak nadwaga, nadciśnienie czy podwyższony poziom cukru, które dodatkowo obciążają układ nerwowy. Trzecim elementem jest przewlekła deprywacja snu. Sen nie jest luksusem ani stratą czasu. Jest momentem, w którym mózg się oczyszcza. To właśnie podczas snu usuwane są toksyczne produkty przemiany materii, w tym białka związane z chorobą Alzheimera. Kiedy śpimy zbyt krótko lub niskiej jakości, ten proces zostaje zaburzony. Z biegiem lat prowadzi to do kumulacji szkodliwych substancji w mózgu, co zwiększa ryzyko zaburzeń pamięci i koncentracji. Wiele osób starszych traktuje problemy ze snem jako coś normalnego, nie zdając sobie sprawy, że w ten sposób pozbawiają mózg jednej z najważniejszych form regeneracji. Czwartym czynnikiem, często bagatelizowanym, jest regularne spożywanie alkoholu. Nawet niewielkie, ale częste dawki alkoholu działają neurotoksycznie, nasilają stan zapalny i pogarszają jakość snu. Alkohol zaburza również gospodarkę cukrową i hormonalną, co pośrednio wpływa na wrażliwość mózgu na insulinę. W długiej perspektywie nie jest on rozluźnieniem dla głowy, lecz dodatkowym obciążeniem dla neuronów. Na te cztery filary nakładają się jeszcze mity, które sprawiają, że wiele osób nie widzi zagrożenia. Jednym z nich jest przekonanie, że skoro wyniki są w normie, to wszystko jest w porządku. Tymczasem badania laboratoryjne często pokazują problem dopiero wtedy, gdy proces chorobowy jest już zaawansowany. Innym mitem jest wiara w genetykę jako główny wyrok. Owszem, geny mogą zwiększać podatność, ale to styl życia decyduje o tym, czy ta podatność się ujawni. Coraz więcej obserwacji pokazuje, że osoby, które przez lata dbają o stabilny poziom cukru, regularnie się ruszają, dobrze śpią i ograniczają alkohol, zachowują sprawność umysłową znacznie dłużej, nawet jeśli mają genetyczne predyspozycje. To nie są cuda ani obietnice bez pokrycia. To logiczna konsekwencja tego, jak funkcjonuje mózg jako organ zależny od metabolizmu.
Najważniejsze przesłanie tego rozdziału jest proste, choć dla wielu niewygodne. Alzheimer nie zaczyna się w starości i nie zaczyna się w głowie. Zaczyna się w codziennych nawykach, które przez lata tworzą środowisko sprzyjające albo wrogie dla neuronów. Zrozumienie tych mechanizmów to pierwszy krok do realnej ochrony mózgu. W kolejnym rozdziale pokażę, co można zrobić praktycznie, dzień po dniu, aby ten proces zatrzymać lub znacząco spowolnić. Kiedy ktoś uświadamia sobie, że choroba Alzheimera nie jest nagłym wypadkiem losowym, lecz skutkiem lat przeciążania mózgu, bardzo często pojawia się jedno pytanie. Czy da się jeszcze coś zrobić? Odpowiedź brzmi tak. I to znacznie więcej, niż większość ludzi przypuszcza. Mózg nawet w dojrzałym wieku zachowuje zdolność adaptacji, regeneracji i tworzenia nowych połączeń nerwowych. Warunkiem jest jednak stworzenie mu odpowiednich warunków. Ochrona pamięci nie zaczyna się w gabinecie lekarskim, lecz w codziennych decyzjach, które podejmujemy od momentu przebudzenia aż do chwili, gdy kładziemy się spać. Pierwszym i najważniejszym krokiem jest stabilizacja poziomu cukru we krwi, ponieważ to właśnie gwałtowne skoki glukozy i insuliny najbardziej destabilizują pracę mózgu. Nie chodzi tu o restrykcyjne diety ani radykalne wyrzeczenia, lecz o stopniowe ograniczanie cukru, słodkich napojów, białego pieczywa i wysoko przetworzonych produktów. Kiedy poziom energii dostarczanej do mózgu staje się bardziej równomierny, neurony przestają funkcjonować w trybie ciągłego stresu metabolicznego. Wiele osób zauważa wtedy pierwsze pozytywne zmiany. Jaśniejsze myślenie, lepszą koncentrację i mniejsze uczucie mentalnego zmęczenia już po kilku tygodniach. Drugim filarem ochrony mózgu jest ruch, ale rozumiany realistycznie, a nie jako wyczerpujący trening. Regularne spacery, lekkie ćwiczenia, rozciąganie czy jazda na rowerze mają ogromny wpływ na ukrwienie mózgu i wrażliwość komórek na insulinę. Ruch działa jak naturalny lek przeciwzapalny, poprawia nastrój i wspiera tworzenie nowych połączeń nerwowych. Co ważne, mózg reaguje na regularność, a nie intensywność. Lepiej ruszać się umiarkowanie każdego dnia, niż sporadycznie podejmować nadmierny wysiłek. Trzecim elementem, którego nie można pominąć, jest sen. W czasie snu mózg dosłownie się oczyszcza. To wtedy usuwane są produkty przemiany materii, które w ciągu dnia gromadzą się między neuronami. Osoby, które śpią zbyt krótko lub mają nieregularny rytm snu, pozbawiają mózg tego naturalnego mechanizmu obronnego. Poprawa jakości snu często nie wymaga leków, lecz prostych zmian, stałych godzin zasypiania, ograniczenia światła wieczorem, rezygnacji z alkoholu przed snem i stworzenia spokojnego rytuału wyciszenia.
Dla mózgu sen jest jednym z najpotężniejszych narzędzi regeneracji. Kolejnym krokiem jest świadome dbanie o zdrowie metaboliczne i regularne konsultacje medyczne. Badania kontrolne, rozmowa z lekarzem i reagowanie na pierwsze sygnały ostrzegawcze nie są oznaką słabości, lecz odpowiedzialności. Im wcześniej zauważymy problemy z gospodarką cukrową, ciśnieniem czy snem, tym większa szansa, że ochronimy mózg przed długofalowymi konsekwencjami. Nie chodzi o życie w strachu, ale o czujność i troskę o własne zdrowie. Nie można też zapominać o stymulacji umysłowej i relacjach społecznych. Mózg, podobnie jak mięśnie, potrzebuje bodźców, by zachować sprawność. Rozmowy, czytanie, uczenie się nowych rzeczy, nawet prostych, pomagają utrzymać aktywność sieci neuronowych. Izolacja, brak kontaktu z innymi ludźmi i monotonny tryb życia sprzyjają pogorszeniu funkcji poznawczych, zwłaszcza u osób starszych. Na koniec warto podkreślić coś niezwykle ważnego. Dbanie o mózg nie jest egoizmem. Jest aktem odpowiedzialności wobec siebie i bliskich. Pamięć to nie tylko zdolność przypominania sobie faktów, lecz fundament naszej tożsamości, relacji i niezależności. Każdy dzień, w którym podejmujemy choć jedną lepszą decyzję dla zdrowia mózgu, jest krokiem w stronę dłuższego, bardziej świadomego i samodzielnego życia. Nigdy nie jest za późno, by zacząć. Mózg potrafi się zmieniać, jeśli damy mu na to szansę. Jeśli dotarłeś aż do tego momentu, to znaczy, że coś w tym materiale poruszyło cię głębiej. I bardzo dobrze, bo rozmowa o zdrowiu mózgu nie jest rozmową o odległej przyszłości, lecz o jakości życia tu i teraz. Choroba Alzheimera nie pojawia się nagle i nie jest nieuniknionym elementem starzenia się. Jest procesem, który rozwija się latami, często w ciszy, bez bólu i bez wyraźnych sygnałów ostrzegawczych. Ale dokładnie z tego samego powodu jest to proces, na który możemy wpływać. Każda decyzja dotycząca jedzenia, ruchu, snu i codziennej rutyny wysyła do mózgu jasny sygnał, czy ma warunki do regeneracji, czy do stopniowego osłabienia. Najważniejszą myślą, którą warto zapamiętać, jest to, że ochrona pamięci nie polega na strachu przed chorobą, lecz na świadomej trosce o siebie. Mózg nie starzeje się dlatego, że mijają lata, ale dlatego, że przez długi czas funkcjonuje w niekorzystnym środowisku metabolicznym i zapalnym. Kiedy to środowisko zaczyna się zmieniać, zmienia się również sposób, w jaki myślimy, zapamiętujemy i reagujemy na świat. Nawet niewielkie, ale konsekwentne zmiany mogą w długiej perspektywie znacząco wpłynąć na zachowanie sprawności umysłowej i niezależności. W Zdrowie Przycie wierzymy, że zdrowie to nie zbiór zakazów ani chwilowa motywacja, lecz proces oparty na wiedzy, zrozumieniu i szacunku do własnego ciała.
Dlatego mówimy o trudnych tematach prostym językiem i bez straszenia, bo tylko wtedy informacje naprawdę mają moc zmieniania życia. Ochrona mózgu to ochrona naszej tożsamości, wspomnień i relacji z ludźmi, których kochamy. To inwestycja, która zaczyna się dziś, a jej efekty odczuwalne są przez lata. Jeśli ten materiał pomógł Ci coś zrozumieć lub spojrzeć na swoje zdrowie z innej perspektywy, zasubskrybuj kanał Zdrowie Przycie, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z rodziną lub przyjaciółmi. Być może właśnie ta rozmowa stanie się dla kogoś pierwszym krokiem do lepszej ochrony pamięci i mózgu. Dziękujemy, że jesteś z nami. W Zdrowie Przycie Twoje zdrowie naprawdę ma znaczenie.